Wir fahren gerade nach Dänemark. Das wird spannend. Zbliżamy się do duńskiego wybrzeża Morza Północnego. To jest środkowa część Jutlandii, półwysep Holmslands Klit, co znaczy dosłownie wydma. Jest to typowy krajobraz z wydmami i wrzosowiskami. Jedziemy teraz w kierunku naszego domku letniego, w którym spędzimy tydzień. Po prawej stronie widzimy stare domki rybackie, które są wykorzystywane do przechowywania sieci. Po lewej stronie widzimy drewnianą piramidę, która była znakiem żeglarskim, coś w rodzaju starego GPS. Pomagała w orientacji w terenie dla żeglarzy. I jesteśmy już prawie w naszym domku.
Na, das gefällt uns doch, oder?
Und Sonne strahlt direkt. Hier.
Jesteśmy teraz w małym miasteczku portowym nad fiordem Ringkjøbing. Znajdujemy się na rynku w samym centrum miasteczka.
Schmeißt du das weg?
Was?
Diese Eis?
Jawohl, zu Befehl.
A tu główna turystka, która ma oko na wszystko, co się dzieje. Zrobiło się wietrznie. Jak dobrze siedzieć w domku i obserwować naturę za oknem. Piękna jest w swojej prostocie.
I jesteśmy w Hvide Sande, malutkim miasteczku portowym, żyjącym głównie z handlu rybnego, turystyki tutaj w Jutlandii. Urokliwe latem, ale ciężkie do życia w pozostałe miesiące roku, ze względu na surowy klimat, wiatr, zimno, burze i sztormy. No i jedziemy dalej. A teraz jesteśmy po drugiej stronie fiordu. Moje ulubione miejsce tutaj.
Hier ist kein Wind.
Hier ist kein Wind. Geil. Oh, hier ist gut. Oh, kann man sitzen und sogar auf Sonne. Ah, super. Ah. Diese Land da, das ist
Das ist die andere Seite von Fjord.
von Fjord. Ne? Oh, schön.
Ich habe das Gefühl, dass viel mehr Boote sind, ne? Oder?
Nee, das hier ist Tiberne. Das ist ein Vogelreservat da drüben.
Aber hier meine ich viele Boote.
Nee, das, was du hier drüben siehst, das ist ein Vogelreservat.
Mhm.
Das ist Beobachtungsposten.
Mhm. Oh, ist schön hier. Richtig super Ecke.
Super Ecke, ne?
Mhm. Warme Ecke, super. A tu mamy stanowisko obserwacyjne nad samą wodą. W oddali widać rezerwat ptaków, które można godzinami obserwować. Przepięknie tutaj i bez wiatru. Tylko natura. Ist das nicht geil? <laughs> Ja, wirklich Luxus pur.
Luxus pur.
Oh, na sowas, das habe ich ja nie gedacht. Super haben sie das gemacht. Du kannst hier auch baden, wenn super schönes Wetter ist, richtig warm und so, ne? Guck, da kannst du richtig baden.
A tu mamy wolne domki letniskowe przy samym fiordzie do wynajęcia. No i powoli wracamy w kierunku granicy duńsko-niemieckiej. Nasz urlop dobiega końca. Jesteśmy w jednym z większych miast zachodniej Jutlandii, Ribe. Tu jesteśmy w budynku poklasztornym połączonym z kościołem świętej Katarzyny z XV wieku. To najpiękniejszy i najlepiej zachowany budynek tego typu na terenie Danii. Budowa klasztoru trwała 200 lat. Do reformacji mieszkali tu Dominikanie. Miasto Ribe było niegdyś siedzibą władców kraju i miastem granicznym pomiędzy Królestwem Danii i Księstwem Szlezwiku. Ribe leży na trasie europejskiego szlaku gotyku ceglanego. Miasto zachowało średniowieczny charakter. Jest otoczone fosą, uliczki są wąskie i brukowane. W mieście jest wiele budynków zabytkowych budowanych z pruskiego muru. Teraz słynie głównie z turystyki.
Tu widzimy wnętrze pięknej katedry w Ribe, gdzie koronowano królów duńskich. To romańska budowla sakralna posiada trzy wieże. Największa to bronna, tak zwana wieża mieszczańska, która jest do dzisiaj punktem widokowym. Najpiękniejsze obiekty w katedrze to chrzcielnica z brązu, rzeźba grupa świętego Jurgena, lichtarz i nagrobek ostatniego biskupa Ribe, Iwara Munka. Pożegnaliśmy Ribe i jesteśmy na jedną noc w hotelu Historyczny Kufel w miasteczku Oversee na północy Niemiec.
Jeszcze krótki spacer po okolicy. Podziwiamy kucyki pasące się na wybiegu. Jesteśmy gotowi i wracamy do Berlina.